Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie w 23 odcinku najbardziej popularnego, najbardziej rozrywkowego programu w polskim internecie, a mianowicie Niekulturalny Przegląd Prasy.
Trzecim?
Dzisiaj jesteśmy w wyjątkowym miejscu. A już powiedz, gdzie jesteśmy dzisiaj.
Jak widzicie, za nami otoczenie przepiękne, pachnące książki, które idealnie nadają się na zbliżające święta.
Ktoś to jest w swoim raju.
Jestem w raju, wdycham, wącham i chyba stąd dzisiaj prędko nie wyjdę, a jesteśmy, ja mam powiedzieć, tak?
To cały czas.
W księgarni BookSale, a w zasadzie na jej zapleczu. Naprawdę jest tu fantastycznie.
Wyobraźcie sobie, że jedna z największych księgarni internetowych w Polsce znajduje się w Lubartowie. Tu jest jego centrala. Serdecznie pozdrawiamy pana prezesa, pana Marcina. Dziękujemy za jego gościnność. Dziękujemy także wszystkim pracownikom, którzy tak ciepło nas przyjęli, a przede wszystkim zachęcam Państwa do odwiedzenia tego niezwykłego miejsca przy ulicy Lubelskiej.
Tak, bo oprócz tego, że możecie zamówić książki, nie tylko książki przez internet, to również stacjonarnie, właśnie w Lubartowie.
Kiedy zaczęliśmy mówić, nagle wszystko ucichło, a to można pracować spokojnie.
<laughs> Dziwnie, prawda? <laughs>
To śmiało, śmiało, nie, bo to przecież jesteśmy w miejscu pracy, tak po prostu jest, no więc luzik.
No to nie przeszkadza. Ale trochę dziwnie, nie? Się zrobiło.
No jakoś tak się <laughs> dziwnie zrobiło.
Może chcieli posłuchać po prostu.
No właśnie. Jak coś, to zapraszamy, można nas oglądać na żywo. Zaczynamy od Lubartowiaka. Najświeższy numer już w Państwa domach, także w kilku miejscach stacjonarnych, a także w internecie. Świętowano imieniny miasta. Lubartów obchodzi imieniny 22 listopada. To tego dnia roku 1744 August III, <laughs> Zygmunt III, bo mi się z wazą skojarzyło, bo jednak ten rosół wczorajszy jeszcze leży. August III podjął decyzję o zmianie nazwy na Lubartów i ten wyjątkowy dzień chcemy co roku upamiętnić. Było wyjątkowe wydarzenie w Lubartowskim Ośrodku Kultury. Był wpis do Księgi Pamięci i Zobowiązanie oraz wręczono nagrody burmistrza miasta Lubartów. I szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło, jestem dumny, że mogę siedzieć obok jednej z laureatek tej nagrody. Pani Agnieszka Karpińska została nagrodzona nagrodą burmistrza miasta Lubartów za swoją działalność kulturalną. Myślę, że to był świetny wybór, panie burmistrzu.
Dziękuję.
Proszę. Jak zwykle skromna, niepotrzebnie. A propos mistrzów, Patryk Berger wicemistrzem świata. Zawodnik Młodzieżowego Klubu Sportowego Lubartów, Patryk Berger, został wicemistrzem świata w podnoszeniu ciężarów. Wraz z prezesem klubu Jakubem Adamczykiem spotkali się z burmistrzem Krzysztofem Paśnikiem. Jak widać, Lubartów nie tylko kulturą, ale także sportem stoi. Oddaję Ci głos. Co masz? Bo nawet nie wiem.
Nie wiesz, no właśnie mam, pierwsza pozycja nie mogła być chyba inna.
Książki.
Książki, więc słuchajcie, to jest dwumiesięcznik i jest podsumowanie tego roku.
Bardzo tematycznie.
Więc jest 10 najlepszych książek, 10 najlepszych okładek, 10 najlepszych komiksów i pewnie mogłabym tak długo. Więc zajrzyjcie sobie do środka i zobaczcie, jakie książki warto jeszcze przeczytać w tym roku, a potem zamówcie w Booksale'u.
A twoja ulubiona książka to?
A moja ulubiona książka to chyba Erika Schmidta i Mały Książę również też. A to mogę czytać cały czas.
Schmidta to znam, on kiedyś skakał.
To nie ten, ten to był mój ulubiony skoczek, tak? Ale jest taki pisarz.
No, na pewno.
Polecam. A twoja jaka jest?
Dziękuję. Lubartowiak. Przedstawiciele lubartowskich stowarzyszeń pomagających osobom z problemem alkoholowym weszli w skład Gminnej Komisji do Spraw Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. Szczegóły na stronie tytułowej Lubartowiaka. Natomiast na kolejnych stronach prezenty imieninowe od przedszkolaków, ponieważ imieniny miasta objęły cały Lubartów. Świętowali wychowankowie przedszkoli, szkół, nagrano specjalne materiały, życzenia, śpiewano hymn Lubartowa. Myślę, że to święto zostało naprawdę godnie uczczone. Oby tak dalej, oby z roku na rok tych imprez towarzyszących było coraz więcej.
Jeśli lubicie kryminały, to jest oczywiście 10 najlepszych kryminałów. I na pierwszym miejscu nie znam, muszę poznać, Post While Jima Thompsona, więc szukajcie i czytajcie.
100 lat pani Melanii Romańskiej, mieszkanka naszego miasta, pani Melania 21 listopada świętowała setne urodziny. Pani jubilatce składamy najserdeczniejsze życzenia i życzymy kolejnych 100 lat. Ciekawe, jaki jest sekret
Może jest przepis.
długowieczności. No właśnie próbuję znaleźć, ale nie. Aczkolwiek pani Melania dla gości, którzy odwiedzili tego dnia, zaśpiewała swoją ulubioną piosenkę Polesia czar. Może śpiew. Właśnie, śpiew. Może to jest tak, może to jest właśnie jakby źródło tej długowieczności.
Śpiewajcie.
No.
Śpiewasz, tak? Często?
Bardzo. Cały czas śpiewam. Całe życie. Po prostu ze śpiewem na ustach przechodzę przez życie.
Przez życie śpiewająco.
Bardzo. W samochodzie, pod prysznicem, wszędzie.
Okej.
Śpiewam non stop.
Jest ciekawy wywiad z autorem Świata Zofii. Jest coś świętego w ludziach. Nie zgadzam się, że ludzie są wyłącznie szkodnikami. Ziemia bez ludzi nie byłaby tą samą planetą. Wywiad jest dosyć obszerny, więc jest to fajna lektura na wieczory. Sprawdźcie.
Długie wieczory, ale żeby te wieczory nie były takie ciemne, zainstalowano słup oświetleniowy.
Długie.
Jakie ładne przejście.
Kolejne.
Na ulicy dokładnie Mieszka I, Zygmunta Augusta, Bolesława Śmiałego oraz Makowej, Chabrowej i Rumiankowej, Topolowej i Akacjowej.
Bardzo ładne nazwy.
Inwestycja, dokładnie, i królów, i roślinek. Inwestycja to część projektu Rozświetlony Lubartów. Co poza tym, jeśli chodzi o rozbudowanie ciągle naszej infrastruktury, remontują chodnik przy ulicy Ligaja, ulica Jasna i Gojdana jak nowe, ulica Północna i Polesie odebrane. Strona 3 o inwestycjach w infrastrukturę Lubartowa. Naprawdę dzieje się sporo.
Super dycha, czyli super dycha książek dla malców, podrostków, podlotków i prawie dorosłych, które ukazały się w mijającym roku. Są to książki, które nie boją opowiadać się historii, odrzucając perspektywę <clears throat> europocentryczną i antropocentryczną, czyli uczą, jak być świadomymi odbiorcami kultury, a przecież takich mamy, prawda? Same.
Oczywiście.
Więc zobaczcie, na przykład jest tutaj Brud, czyli cuchnąca historia higieny. Może być ciekawie.
Jeśli chodzi o to, co dzieje się w Lubartowskim Ośrodku Kultury, a jak zwykle dzieje się naprawdę sporo. Odbyło się jakby święto miłośników gry World of Warship. Można było u nas zagrać w tą grę, można było obejrzeć także relacje z mistrzostw w tej grze. Były też planszówki, były quizy historyczne. Naprawdę sporo się działo. Dla miłośników tej gry to była nie lada gratka. Urodziny z kinem. Cały czas, nieustająco zapraszamy na urodziny z kinem. Myślę, że to jest fantastyczna atrakcja dla najmłodszych. Z tego co wiem, na grudzień jest już 5 albo 6 rezerwacji, więc naprawdę z dnia na dzień no nie będzie łatwo zorganizować tych urodzin. Prosimy o wcześniejsze rezerwacje, ponieważ nasza oferta cieszy się naprawdę ogromną popularnością, więc warto jak najszybciej do nas zadzwonić, napisać i zarezerwować swój termin. A myślę, że warto wziąć udział w takich urodzinach. Sala zmienia się ciągle w oczach, ciągle przybywa nowych atrakcji, nowych zabawek. Niedługo przedstawimy Państwu wszystkie z nich.
Tak, wczoraj były jedne urodziny, dzisiaj są kolejne, także wiecie, no, piszcie, dzwońcie.
W weekend, tak, w weekend dwie, później za tydzień kolejne dwie, no to już 6 i coś jeszcze. Także naprawdę, naprawdę fajnie.
A propos jeszcze dzieci, dzieci w Muzeum Kina Lewart, grupy szkolne, przedszkolne odwiedzają ochoczo Muzeum Kina Lewart. Nie ma się co dziwić, to jest nie tylko dla nas podróż do przeszłości, dla dzieci to jest po prostu wejście w krainę dinozaurów i prehistorii, to co widzą, naprawdę nie wierzą w to, co widzą, dla nich to jest coś nowego, sprzęty analogowe, co to takiego. Natomiast my staramy się im wytłumaczyć, jak kiedyś wyglądał świat. Tęsknisz za tamtym światem analogowym?
Tak? Tęsknię. A miałeś takie bajki na kliszach wsadzane?
Tak, ale rzadko z tego korzystałem. Natomiast u nas w Muzeum Kina Lewart <clears throat> na ścianie po lewej stronie, jak się wchodzi, jest narysowany Wilk i Zając. Miałem na kasecie Wilka i Zająca. Kaseta była już tak zjechana, ponieważ tak naprawdę miałem tylko tą bajkę, więc oglądałem ją non-stop, więc znałem na pamięć i no pagadi to zamkniętymi oczami mówiłem.
Czy już wiemy, dlaczego tam jest wielki zając? A zastanawiałam się nad tym. Świat świętuje, czyli Mikołaj na kajaku ciągniętym przez delfiny. Byłeś grzeczny?
Oczywiście.
Tak?
Cały czas jestem grzeczny.
A już był u ciebie Mikołaj dzisiaj?
Nie.
A zostawił coś u mnie. Czekaj, o, proszę. No, Mikołaj kazał ci przekazać, więc przekazuję. Możesz otworzyć, tak, tak, możesz.
Nie wiem, czy mogę to ludziom pokazać.
<laughs> Możesz.
Ten jak to się nazywa? Męski... Nie, zwis.
Zwis. Ale to wiesz, to jest... No musisz to obczaić, ty zobacz, co tam jest.
A, to jeszcze nie koniec.
A ja ci powiem, jak na Hawajach nazywa się Mikołaj. Mówią na niego Kanaka Loka.
Dziękuję.
Tak, bo, no właśnie tak.
<laughs> Coś się zacznie świecić.
Możesz sobie to rozwiązać i włączyć. I będzie moc atrakcji. Więc jakbyście grzeczni, to sprawdźcie wasze skarpety dzisiaj. Nie wiem, czy wiecie, ale w Indiach, ale też w innych miejscach na świecie
To gra też.
i świeci.
O, dziękuję.
A, jak słodko. Więc w Indiach, ale i w innych miejscach na świecie.
Gdybyś ty była grzeczna, pewnie też by to dla ciebie coś zostawił.
No pewnie tak, ale nie byłam, więc nic mi nie zostawił. Sama sobie kupiłam. Po prostu.
Gazetę masz.
No kupiłam sobie gazetę.
Czy a to się wyłącza?
Nie.
A.
Cały czas będzie grało.
<laughs> No to trudno. Mamy ten podkład muzyczny. Dziękuję bardzo.
<laughs> Na zdrowie. Więc ja tylko chcę powiedzieć, że w Indiach, ale też w innych miejscach na świecie, tam gdzie nie ma drzew iglastych, bombki, lampki, łańcuchy wiesza się na przykład na bananowcach bądź mangowcach.
A na palmach?
No na pewno.
W klubie Senior Plus nie nudzą się. W Lubartowskim Ośrodku Kultury od kilku miesięcy trwają zajęcia w klubie Senior Plus, o czym informujemy w prawie każdym numerze Lubartowiaka. Natomiast ostatnio został zorganizowany Dzień Seniora oraz warsztaty Eko Senior. Były to warsztaty pod patronatem tygodnika Wspólnota oraz Grupy Azoty Zakłady Azotowe Puławy S.A. Także dzieje się sporo i na stronie 5 ogromny materiał, ogromny wywiad z panią Krystyną. Pani Krystyna Jeziorska zdobyła także nagrodę w tym roku, nagrodę burmistrza, więc tutaj, czyli twoja koleżanka po fachu, czyli po pucharze.
Zgadza się. Tak, ze sceny.
A gdzie twoja statuetka teraz stoi?
Na razie na biurku. Szukam godnego miejsca, ale po prostu nie mam tego miejsca, <laughs> więc stoi na biurku.
Coś się znajdzie. Co roku burmistrz miasta Lubartów przyznaje te nagrody. Pani Krystyna dostała nagrodę w dziedzinie działalności społecznej. Jak Państwo doskonale znają panią Krystynę, to chyba ta nagroda nie powinna dziwić. Naprawdę pani Krystyna robi dobrą robotę w Lubartowie. O tym możecie poczytać na stronie numer 5.
Ja bym mogła cały czas czytać pozycję z tej gazety, ale mam też dla Was dobre rady dzisiaj. No, dla Ciebie też.
O,
Takie bardziej świąteczne.
przyda się.
Tak, więc zaraz się dowiemy, co tam trzeba przyszykować przed nalotem rodziny. Chcesz już, tak?
A, no dobra.
Nie, no mogę Ci powiedzieć.
A już wiesz? No to dawaj.
No, na przykład, aby choinka dłużej stała właśnie, jeśli stoicie przed wyborem tego drzewka, to co zrobić, żeby sprawdzić, czy jest no, odpowiednie, tak? Więc można przeciągnąć ręką wzdłuż gałęzi w kierunku przeciwnym do wzrostu szpilek. No wiadomo, jeśli szpilki odpadną,
No proste.
no to już tak nie bardzo. W mroźny i wietrzny dzień na czas transportu pieniek można osłonić przezroczystą folią albo woreczkiem z juty. A jeśli do Wigilii zostało kilka dni, to choinkę można umieścić w chłodniejszym pokoju, odciąć około 2 cm pnia, potem wstawić do stojaka, no i przenieść tam, gdzie docelowo powinno się znaleźć.
Czyli widzicie, NPP nie tylko bawi, ale także radzi. Bez nas nie przeżyjecie dobrze tych świąt.
<laughs> No nie, nie.
Możecie być pewni. Na stronie 6 ogromna relacja, foto przede wszystkim właśnie z imienin miasta. Na pierwszym zdjęciu oczywiście nasza wspaniała prowadząca Agnieszka Karpińska.
Niemożliwe. Na pierwszy? Tak?
Imieniny miasta w placówkach miejskich, to o czym mówiłem, że także dzieciaczki świętowały imieniny Lubartowa. Fajnie to wszystko wyglądało. Twórca hymnu miasta w Księdze Pamięć i Zobowiązanie na stronie 7, także prezentacja tej postaci, czyli strona 6 i 7 poświęcona temu wspaniałemu i wyjątkowemu wydarzeniu.
Dobrze. Chciałam przejść jakoś tak do ryb, ale to nijak.
No jak nie jak?
Jak?
No Karpińska.
<laughs> No dobrze. Jak przyrządzić dobrze ryby? Więc jeśli robicie galaretę z karpia, to ona nabiera wyrazistego smaku, gdy dodamy do wywaru odrobinę soku z grejpfruta.
O. Czyli trzeba grejpfruta dzisiaj kupić.
A będziesz robił galaretę z karpia? Czy chcesz, sugerujesz coś? Jak <laughs> znajdziecie mnie poćwiartowaną. Tak.
Nie no, proszę, no.
Tak? Już?
No,
Ja ostatnio dużo słucham podcastów kryminalnych. Także wiem, jak zacierać ślady.
no, tak, tak. I jak?
A nie mogę <laughs> powiedzieć. Wystawa Lubartowscy Sanguszkowie w muzeum jednak do końca roku, czyli ten okres trwania wystawy zostanie przedłużony. W okresie od 9 czerwca do chwili obecnej wystawę odwiedziło blisko 1150 osób. Byłem na wystawie, naprawdę warto. Gość? Do końca roku masz szansę.
Jeszcze nie.
No to całe szczęście muzeum przedłużyło to wystawę właśnie dla takich osób jak pani Agnieszka.
Jest przedłużone, wiem. Śledzę.
Jest nowa mapa tras rowerowych Lubartowa i okolic. Dobra wiadomość dla miłośników dwóch kółek. Jest już świeżutka mapa, która jest dostępna gdzie? W punkcie informacji turystycznej, ulica Farna 4, którym także się opiekujemy i zarządzamy. Jeździsz rowerem? A w lecie?
No, w lecie, tak.
To musisz taką mapę.
No, dobrze.
No to okej.
A ty już masz?
No oczywiście.
Pokaż.
<laughs> A nie przy sobie, ale mam.
Dobrze, pieczesz ciasta?
Nie.
No to przekaż dalej.
<laughs> Mamo, słuchaj teraz.
<laughs>
Mamo, skup się.
Pani mamo, więc żeby makowiec się udał, należy przed wyłożeniem masy posmarować ciasto białkiem. Proste.
Jak budować makowca?
Proste. Nie wiem, mogę ci jeszcze powiedzieć jak...
No dawaj, dawaj, no dawaj.
Żeby ryba nie traciła soczystości, to trzeba ją posolić przed wrzuceniem na patelnię.
O.
A żeby się nie rozpadła podczas gotowania, to dodać do wody odrobinę octu. A jeszcze jest piękna złocista panierka. I tutaj zamiast zwykłej mąki możesz użyć kukurydzianej, wymieszanej z ziemniaczaną na przykład.
Ziemniakami?
Ziemniaczaną mąką.
Mąką. Są takie? Żartuję, przecież wiem. Kiedyś otarłem się o podium jednego z programów kulinarnych. Dzień Pluszowego Misia. Co roku obchodzony jest 25 listopada. Obchodziłeś Dzień Pluszowego Misia?
No właśnie nie.
Ja obchodziłem.
Tak? I co robisz?
I zrobiłem sobie prezent. Otrzęsiny w PMDK-u pomagali przy biegu Szósta Mila Niepodległości. Wolontariusze z Regionalnego Centrum Edukacji Zawodowej w Lubartowie 11 listopada włączali się w organizację biegu i pasowanie na przedszkolaków w przedszkolu miejskim numer 4. Sporo się dzieje w placówkach edukacyjnych na terenie naszego miasta i cieszymy się, że możemy o tym informować na łamach tygodnika Lubartowiak.
Katarzyna Dowbor radzi od serca. Jak się przygotować do świąt, to pamiętajcie, że dobrą atmosferę tworzą bliscy, a nie czysty dom. I właśnie ja chyba wezmę to sobie do serca.
Mamo? Mamo, słyszysz? Mamo, teraz skupię.
Tak, mamo, mamo, no wiecie, dajcie spokój, będzie fajnie.
Dajcie spokój, dobra?
Nie musi być czysto, byle było coś do jedzenia smacznego.
Po co myć szklanki, których tak przez cały rok nie używamy? Niech se stoją.
I wycierać tymi ścierkami.
No, to mnie strasznie denerwuje.
Po co łóżko odsuwać i szafy, żeby z nich <laughs> odkurzyć za nimi?
No chyba, że łóżko zmienia miejsce, tak? No to wiadomo.
No właśnie nie zmienię, no szafa tym bardziej, ale nie, trzeba odsunąć i posprzątać. Jezu, zabije mnie mama za to.
Także to jest nieważne. Nieważne.
Dostanę bęcki za to w domu. <clears throat> Na sportowo będzie się działo. 20. Memoriał Ryszarda Czermińskiego o Puchar Lubartowskich Przedsiębiorców odbędzie się 11 grudnia. Zapowiada się około setki uczestników. Będzie się działo, będę na otwarciu i już się nie mogę doczekać tej rywalizacji i nie mogę się także doczekać 18 grudnia. A co się wtedy odbędzie?
Myślę, ale to już po moich urodzinach, to nie wiem.
Powiem tak. Byłaś na tym nagraniu, na którym o tym dużo rozmawialiśmy.
A, oczywiście. No, gala MMA.
Dokładnie. Gala Sportu Walki MCF 7, czyli Madness Cage Fighting, a na niej zaprezentują się lubartowscy fighterzy. Będzie się działo.
Czy będziesz zapowiadał?
<laughs> Nie, niestety nie. Bardzo bym chciał, ale jeszcze to nie jest ten moment.
Nie? No weź się zaprezentuj.
Nie. Nie, to nie są tanie rzeczy.
Nie? No, ale <laughs> że takie stawki są wysokie, tak?
To ja musiałbym zapłacić, żeby to być.
To zrobimy zrzutkę, słuchajcie, żeby Adam mógł zapowiedzieć.
<clears throat>
Co wy na to?
No, świetny pomysł, brawo. No, świetnie. <laughs> Oj, oj, oj.
Wiedziałam, że ci się spodoba.
Po 18 kolejkach piłkarze z Lubartowa w ligowej tabeli wśród 12 drużyn z dorobkiem 17 punktów zajmują 10. miejsce. Strzał w dziesiątkę, ale wolelibyśmy jednak strzał w jedynkę. Czy jakoś tak. <laughs> Znaczy, po prostu musi być lepiej, no to chciałem powiedzieć.
Zawsze.
Dobry jestem w metafory.
Świąteczna dieta, słuchaj.
Nie ma czegoś takiego.
Trzeci. No, są zasady.
Jakie?
Zasada <laughs> 1. Jeden talerz. Trzeba mieć kontrolę nad ilością jedzenia.
Jeden talerz czego?
Nakładamy sobie naraz wszystkiego po trochu. Porównujemy tę ilość z taką, jaką jemy na co dzień na obiad. Zaczynamy od jedzenia tego, co lubimy najbardziej. <laughs> Kurna.
Weź to, wyrwij to kartkę i wyrzuć.
Przejdę do następnej rady.
Weź to spal.
Poczekaj. Ostrożnie z postem. Rada numer 2.
O, to mi się podoba.
Czyli w dniu Wigilii nie stosuj restrykcyjnej głodówki.
Oczywiście.
No, bo jak usiądziesz wieczorem do stołu na głodniaka, to zjesz za dużo.
Właśnie.
Ja się zgadzam z tym.
Ja też.
Idealne.
Idealne.
A, zasada 3. Pojemność żołądka. Problemem nie są konkretne potrawy, lecz ich nadmiar. W święta czujemy bez przerwy, ucztujemy. <laughs> Czujemy bez przerwy nawet przez kilka godzin. A żołądek ma wielkość naszej pięści. Weźcie to pod uwagę.
Mam wrażenie, że mój jest wielkości arbuza.
No nie, chyba nie. No każdy...
Jest na bank.
A muszę to sprawdzić.
No to sprawdź.
Jakie to zdjęcie się robi wtedy? Jamy brzusznej, to co to się...
Jakiś rentgen, USG.
USG?
Co się robi? Piszcie tam na dole w komentarzach.
<laughs> Co mam sobie zrobić?
Okej.
Mosirki zagrały w dwóch turniejach halowych. W dwa ostatnie weekendy listopada piłkarki z Mosir Lubartów wzięły udział w dwóch turniejach halowych. W obu zaprezentowały się z jakiej strony? O tym na stronie 11.
No tak.
Ale strony i strona 11. To tak jak chcecie udzielić wskazówek, więc popatrzę na zegarek.
Tak, idealnie.
Fajne, nie? W sobotę 20 listopada w Piotrowicach odbył się szósty turniej bieżącej edycji Grand Prix LZS Lubelszczyzny w tenisie stołowym. W imprezie wzięło udział kilkadziesiąt osób z kilkunastu klubów województwa lubelskiego. Wśród nich dwa lubartowskie kluby, Lewart i STS Lubartów. Jak sobie poradzili? O tym na stronie 11.
Również.
Również, tudzież.
Wegańskie święta to zdrowo. Pasztet czy wędlinę warto zastąpić warzywnymi odpowiednikami. Są lżej strawne i dbają o wątrobę. Kolejna zasada. A jeśli <laughs> zjecie za dużo słodyczy, to co zrobić, żeby obniżyć poziom cukru? Chciałbyś wiedzieć?
Tak.
To zaopatrz się w morwę białą, gurmar, czyli roślinę z Indii, cynamon, imbir, kardamon, goździki i zielone warzywa.
Wszystko zmieszaj.
Zmieszaj, zjedz.
Dodaj piórko sowy,
No.
paznokieć myszy. Już nie ma paznokci.
I łuskę węża.
I łuskę węża. Dziwne jest ta gazeta przed świętami.
No taka świąteczna.
No właśnie.
Pożegnanie ze stresem na przykład jest, bo podobno ona dopada nas stres przed świętami, wiecie, jesteśmy tacy trochę nieznośni na przykład.
Niech Państwo to wszystko notują. Chyba ty. Zawodnicy Lewartu <laughs> spisali się na europejski medal. Podopieczni trenerów Jerzego Jeduta i Jarosława Suski wystąpili podczas Mistrzostw Europy w taekwondo. Jak sobie poradzili? Szczegóły na stronie 12.
Nerwy na wodzy, tutaj jest tytuł, wiesz?
O!
Jedzenie dla spokoju. Przez ciebie będę dzisiaj jadła cały dzień. Tak? No.
Dobrze, co ci kupić? Bułkę jakaś? Co ci kupić?
Bułkę. No coś lepszego.
Może banany?
<laughs> Czemu mówisz o bananach?
Ja nie, tak pomyślałem sobie o bananach.
Tak masz wrażenie? Że...
<laughs>
No, może to są najlepsze kartony.
No?
Tak?
Pewnie, że tak. Najbardziej praktyczne.
Ale, no. Ten stworek jest fajny.
I najbardziej wytrzymałe.
To się otaczają nas banany.
No?
Nie dziwcie się. Tam jest jakaś choinka zielona.
No tak.
Trzecie indywidualne Mistrzostwa Powiatu Lubartowskiego w badmintonie. Mistrzostwa Powiatu Lubartowskiego w ramach Święta Badmintonu odbyły się 28 listopada w hali przy ulicy Chopina w Lubartowie. Jak się zakończyły, jakimi wynikami? O tym na stronie 12 Lubartowiaka.
Nie, no przyjdźcie i weźcie sobie tę gazetę, bo <laughs> nie dowiecie się za dużo.
Musicie po prostu przeczytać.
Nie.
Bo chodzi o to, żeby dać wędkę, a nie rybę. Dlatego mam zachęcać do tego, żeby Państwo czytali nie tylko gazety, nie tylko Lubartowiaka, ale także książki z Booksale'a.
Przede wszystkim i tutaj jest książka w prezencie i też są wymienione tytuły, które warto przeczytać i kupić na prezent. Także zajrzyjcie na stronę 88.
<laughs> Dobrze, szybko się uczysz.
Nauczyłam się. <laughs> No właśnie nie, bo dopiero skończyłam, pod koniec się nauczyłam.
Koniec? Pięknie. Szanowni Państwo, czas znowu zleciał tak szybko, że nawet nie wiemy kiedy.
O.
Zdążyliśmy przeczytać... O, to przez chwilę...
A, apetyt na życie. Wiedziałam, co wziąłem.
Czekaj, ja zamknę oczy?
<laughs> Nie, bo widziałeś.
Nie, dobra.
Ale weź tak, o tak, no tak pomachaj. <laughs> Zobaczymy, co to.
Kobiety w blasku słońca.
<laughs> A, wszystko się zgadza.
Świetnie. Dobra, to ja ją nabywam. Ceny bardzo przystępne. To także jest zaleta.
No oczywiście, bo trzeba dodać, że są tu bestsellery, nowości, ale również pozycje outletowe. Także warto sprawdzić.
Trzeba także dodać, że Booksale jest partnerem i sponsorem Lubartowskiego Ośrodka Kultury, a mianowicie nagrody w konkursach, które otrzymujecie, a są to fantastyczne nagrody, gry, książki, pochodzą właśnie z tej księgarni. Więc jeszcze raz dziękujemy za wsparcie, jest ono nieocenione. Naprawdę, dla nas jest to pomoc ogromna. Cieszymy się, że ta wspaniała lubartowska, podkreślamy, księgarnia, jedna z największych księgarni internetowych w Polsce, wspiera Lubartów i wspiera działalność Lubartowskiego Ośrodka Kultury.
I wypatrujcie ich w sezonie nad morzem.
Tak, ale o tym to już jest inna historia, o której też pewnie zdążymy niedługo powiedzieć.
Ale czekaj, czekaj, to mi się podoba.
Aha.
Czyli, że co?
A niespodzianka!
Że będzie piasek,
Mikołaj nie zawsze przychodzi 6 grudnia. Czasami może przyjść na przykład w lipcu.
palmy. No na przykład.
Szanowni Państwo, jeszcze raz dziękujemy za gościnę pracownikom i prezesowi firmy Booksale. Dziękujemy Państwu za uwagę. Jak Państwo doskonale już się zorientowali, że nie tylko można się świetnie bawić oglądając <laughs> niekulturalny przegląd prasy, ale także można dowiedzieć się wielu ciekawych rzeczy. I tym muzycznym, <laughs> wspaniałym akcentem.
Nie no, powinieneś założyć w ogóle, ja nie wiem.
No do czego? Do swetra?
Do swetra, no. Jak nie masz koszuli, no przepraszam, no to do swetra.
Nie mam.
Skończyły się czyste. A to a propos tych porządków.
O.
<laughs>
Nie życzymy jeszcze Państwu wesołych świąt, ponieważ będzie jeszcze jeden przegląd prasy. A gdzie będzie nagrywany, to już niespodzianka. Wszystkiego dobrego. Mamy nadzieję, że dzisiaj, bo nagrywamy 6 grudnia,
Tak, niech was Mikołaj odwiedzi, nawet jakbyście niegrzeczni.
nawet z rózgą. Pamiętajcie, że z rózgą
Z rózgi też można zrobić coś fajnego.
i rózgą można mieszać drinki. Dziękuję Państwu za uwagę. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.